Quiz zgadnij kraj gwiazdy, trzydzieści pięć pytań o znanych osobach, trzy opcje odpowiedzi, dziesięć sekund na odpowiedź, ukończ quiz, napisz swoją odpowiedź w komentarzu i podziel się z przyjacielem. Do dzieła, w którym kraju urodził się Arnold Schwarzenegger, zanim przeprowadził się do U S A? Niemcy. Austria. Szwajcaria. Arnold Schwarzenegger urodził się w Austrii, a później wrócił tam, aby kupić swój czołg wojskowy. Freddie Mercury urodził się na wyspie Zanzibar, do którego współczesnego kraju należy Kenia, Tanzania, Uganda. Zanzibar to wyspa na Oceanie Indyjskim, która stała się częścią Tanzanii w połowie lat sześćdziesiątych, gdzie urodził się Keanu Reeves, gwiazda Matrixa? Liban, Kanada, U S A. Keanu Reeves urodził się w Libanie i w dzieciństwie przeprowadził się z rodziną do Kanady. Jakie pochodzenie ma Dwayne The Rock Johnson? Kolumbia, Brazylia, Samoa. Ojciec Dwayne A. Johnsona był w połowie Samoańczykiem, w połowie Kanadyjczykiem. Sylvester Stallone ma europejskie korzenie. Z którego kraju pochodzili jego przodkowie? Portugalia, Włochy, Węgry. Ojciec Stallone był Włochem, a ze strony matki miał żydowskie pochodzenie. Gdzie urodziła się Milla Jovovich, aktorka z Piątego Elementu i Resident Evil? Jugosławia, Ukraina, U S A. Milla Jovovich urodziła się w Kijowie i przeprowadziła się do U S A w wieku pięciu lat. W którym kraju Elvis Presley odbywał służbę wojskową? Niemcy, Wielka Brytania, U S A. Elvis Presley służył w Niemczech przez około dwa lata i poznał tam swoją przyszłą żonę. W którym kraju urodził się komik kina niemego Charlie Chaplin? U S A, Kanada, Wielka Brytania. Charlie Chaplin urodził się w Wielkiej Brytanii i wystąpił w ponad osiemdziesięciu filmach. Björk jest znana ze swojego unikalnego stylu i wpływu kulturowego. Z którego kraju pochodzi? Norwegia, Islandia, Finlandia. Björk pochodzi z Islandii, kraju liczącego mniej niż czterysta tysięcy mieszkańców. Gdzie urodził się największy bokser Muhammad Ali? Pakistan, U S A, Egipt.
Cassius Clay przyjął imię Muhammad Ali, choć w rzeczywistości urodził się w U S A. Z którego kraju pochodzi bohater Toma Hanksa w filmie Terminal? Węgry. Krakozia. Białoruś. Bohater Terminala pochodził z Krakozii, fikcyjnego, nieuznawanego kraju. Obywatelem którego kraju jest piosenkarz Stromae? Francja. Belgia. Szwajcaria. Stromae jest obywatelem Belgii i śpiewa po francusku. Aktor i kaskader Jackie Chan zbudował karierę w U S A, ale gdzie się urodził? Wielka Brytania. Chiny. Tajwan. Jackie Chan urodził się w Chinach i wykonał setki kaskaderskich trików bez dublera. Z którym krajem kojarzy się głównie Jean-Paul Belmondo? Włochy. Belgia. Francja. Jean-Paul Belmondo jest symbolem francuskiego kina nowej fali. Z którego kraju pochodził pierwszy adoptowany dziecko Brada Pitta i Angeliny Jolie? Tajlandia. Filipiny. Kambodża. Mają pięcioro dzieci, troje z nich jest adoptowanych, pierwsze pochodziło z Kambodży. Rodzice Charlesa Aznavoura pochodzili z którego kraju? Gruzja. Armenia. Iran. Rodzice Charlesa Aznavoura byli Ormianami, co często odzwierciedlało się w jego piosenkach. W którym kraju urodził się słynny artysta kubistyczny Pablo Picasso? Francja. Hiszpania. Portugalia. Pablo Picasso urodził się w Hiszpanii i stworzył ponad dwadzieścia tysięcy dzieł. Zinedine Zidane urodził się we Francji, ale jego rodzina ma korzenie w którym kraju? Tunezja. Algieria. Maroko. Rodzina Zidane pochodziła z Algierii, kraju w Afryce Północnej. W którym kraju urodziła się najbardziej znana francuskojęzyczna piosenkarka Mylène Farmer? Kanada. Francja. Belgia. Mylène Farmer urodziła się w Kanadzie, ale karierę zbudowała we Francji. Gdzie urodził się i spędził wczesne lata artysta Vincent van Gogh? Belgia. Francja. Holandia.
Van Gogh urodził się w Holandii i stworzył ponad dwa tysiące dzieł. W którym kraju Michael Jackson rozpoczął karierę muzyczną z grupą Jackson five? Wielka Brytania, U S A, Nigeria. Michael Jackson rozpoczął karierę w U S A i stał się gwiazdą w dzieciństwie. Z którym krajem kojarzy się Sophia Loren jako legenda narodowego kina? Francja, Hiszpania, Włochy. Sophia Loren jest ikoną włoskiego kina od ponad pół wieku. W którym kraju urodził się Bob Marley, symbol reggae? Jamajka, Barbados, Trinidad i Tobago. Bob Marley urodził się na Jamajce i uczynił reggae muzyką światową. Z którym krajem wiąże się życie i praca Clinta Eastwooda? Kanada, U S A, Australia. Clint Eastwood stał się legendą amerykańskich westernów. W którym kraju urodził się tenor operowy Luciano Pavarotti? Francja, Włochy, Szwajcaria. Luciano Pavarotti urodził się we Włoszech i sprzedał miliony płyt. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Cristiano Ronaldo podpisał kontrakt z klubem z którego kraju? Portugalia, Arabia Saudyjska, Włochy. Ronaldo podpisał kontrakt z klubem z Arabii Saudyjskiej na rekordowych warunkach. W którym kraju urodził się Diego Maradona? Chile, Argentyna, Urugwaj. Diego Maradona urodził się w Argentynie i stał się narodowym idolem piłki nożnej. Michael Jordan stał się ikoną N B A. W którym kraju zdobył tę sławę? Kanada, U S A, Wielka Brytania. Michael Jordan urodził się w Brooklynie, U S A i stał się gwiazdą koszykówki. W którym kraju mieszkał bohater Leonardo DiCaprio w filmie Titanic przed podróżą? Włochy, Francja, Irlandia. Bohater DiCaprio mieszkał we Francji przed podróżą na Titanicu, choć sam aktor jest z U S A. Claude Monet jest twórcą impresjonizmu. W którym kraju mieszkał? Belgia, Francja, Szwajcaria.
Claude Monet mieszkał we Francji na przełomie dziewiętnastym i dwudziestym wieku. W którym kraju Mick Jagger posiadał zamek na początku lat osiemdziesiątych? Włochy. Francja. Hiszpania. Mick Jagger nabył francuski zamek Château La Fourchette w Dolinie Lory. Który Grand Prix był najbardziej udany dla Ayrtona Senny? Włochy. Monako. Francja. Ayrton Senna wygrał rekordowe sześć Grand Prix Monaco w Formule jeden w ciągu sześciu lat. Tina Turner uzyskała obywatelstwo którego kraju? Niemcy. Szwajcaria. Austria. Wybrała małe miasto Kusnacht nad jeziorem Zuryskim w Szwajcarii. W którym kraju urodził się Michael Schumacher? Austria. Niemcy. Belgia. Urodził się w Niemczech i został siedmiokrotnym mistrzem świata Formuły jeden w latach dziewięćdziesiątych. Gdzie urodził się i zbudował karierę piosenkarz Julio Iglesias? Meksyk. Argentyna. Hiszpania. Julio Iglesias urodził się w Hiszpanii i sprzedał ponad trzysta milionów albumów. Wesprzyj mnie lajkiem, podziel się ze znajomym i rozwiąż następny quiz.